Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z gry Morrowind. Na wstępie chciałbym podziękować Almarianowi, który <laughs> przypomina mi, jak grać w tą grę, bo po prostu niektóre rzeczy potrafię zapomnieć. Poprzednim razem mieliśmy iść do e, Manwę, członkini gildii w e, Punabi, nie e, bo nie płaci mm, od trzech miesięcy należności względem gildii. Jeżeli uda się w tym odcinku, to pójdziemy. Jeżeli się nie uda, to pójdziemy po prostu w następnym. Ze względu na to, że idziemy po dosyć super pierścień, jak dla maga. Tylko sobie zobaczę, jak to wygląda wszystko. Zwiększa się siła, siła woli zmniejszona. Przywrócenie many. O, niezłe. Klasyczne przywrócenie many. Mm, dziesięć punktów. O, w zależności przez ile tam punktów. Przez ile tam sekund. Dobra, kula ognia jest. Obrażenia od ognia dwa do dwudziestu punktów przez jedną sekundę na pięć stopy na cel. Super. Kameleon również. I to, co mi jeszcze Almarian przypomniał, to najlepiej zastosować też perswazję, czyli innymi słowy najlepiej przekupić daną osobę ze względu na to, aby mm, aby, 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 aby mielibyś, abyśmy mieli jak najmniej do zapłaty za na przykład mm, tworzenie zaklęć bądź samych zaklęć kupno. Dobra, zanim pójdziemy sobie dalej, wiem, że niektóre tutaj rzeczy mi nie będą potrzebne, tak choćby na przykład handel. Inne. Eee, nie być. A, a, nie kupujesz takich rzeczy, no dobra. Mm, ty masz tworzenie zaklęć, ty masz szkolenie, ty masz zaklęcia również. Mm, słaby trup, może nie tylko, tylko kaprys poety, odporność na zarazę yy, pierwszego stopnia od jeden do trzydziestu procent przez dziesięć punktów, chwytanie dusz nie. Niektóre te kamienie dusz chcę tu sprzedać ze względu na to, że one są, nie są jakieś takie fajne. Mm. Nie kupuję takich rzeczy? Czemu wy takich rzeczy nie kupujecie? To jest dobre pytanie. A, z tego co jeszcze wiem, to bym musiał sobie kupić naznaczenie, oznaczenie, bo chyba, nie wiem, nie, teraz nie pamiętam, czy sobie tego moda tu wprowadziłem na... Mm, na to, że mogę mieć na przykład dwanaście miejsc teleportacyjnych, ale chyba wątpię. O, ktoś tu pijany idzie. O, nieźle. Pijaczyna. Obywatel. Widzę, że wy chyba, nie wiem, tańczycie jakąś, jakiś dziwny taniec godowy. Dobra, mniejsza o to, chociaż sześćset dziewięć.
Złota... Właśnie nie wiem, czy właśnie taki skrzy... czy jak dałbym skrzydlaty mrok do zaklinania, czy on by miał efekt stały. Mm. Handel. O, ty kupujesz takie rzeczy. Guar, mały klejnot dusz mi nie będzie potrzebny. Szkielet wojownik tym bardziej. Alita, szczur. Właśnie skrzydlaty mrok, olbrzymi ogrim, szkielet wojownik, olbrzymi ogrim. A, może zanim ja pójdę, zanim to zrobię, to ja bym chciał może zapisać sobie i lekko się z nim yy, barter zrobić, czyli chciałbym po prostu z nim lekko, yy, no, jak to się, od Dremora, olbrzymi ogrim, szkielet, yy, potargować. O, proszę bardzo. Super. No już dwa tysiące, fajnie. Dremora. Czy mi Dremora będzie potrzebna? Chyba niekoniecznie. A to chwila, może ja sobie tu zapiszę też. osiem. Handel. No, Dremora. Dajmy do... No i super. Ile już jest? pięć kafli. Praktycznie fajnie. Czyli innymi słowy można byłoby zakląć. Ja bym chciał na przykład, no dajmy sobie przykładowo ten przedmiot, ton. I dajmy sobie na przykład tarczę. Ja bym chciał wiedzieć, czy jest na cel, na siebie, na dotyk. Dobra, nie ma na stałe, czy innymi słowy um, tego skrzydlatego mroka też mogę sprzedać. Nie wiem, czy chyba bodajże Złote Bóstwo i Lunatyk mieli efekt stały. Jeżeli tak, no dobra, no to trudno. Jeżeli tak było, no to będzie trzeba pierw, czyli tego skrzydlatego mroka można sprzedać i trzeba będzie po prostu szukać
Mów, przybyszu, albo idź precz.
Anna Indoril? Wow, fajne łoczyska. I innymi słowy będzie trzeba tak naprawdę sprzedać mm, ten kamień dusz, tylko ile on będzie... A ty takich rzeczy akurat nie sprzedajesz. Zaklęcia. O, jest. E, Recall. Czyli mam to, um, mam to po prostu zakupione. Perswazja, łapówka, kurde, nie, no za dużo mamy. Mm, pochlebstwo? A super, pewnie jeszcze drożej. Dobra, mniejsza o to. Dobra. O, pardon, że się uderzył.
Może poprzeszkadzasz teraz komuś innemu.
No może poprzeszkadzam komuś innemu, ale może aktualnie chciałbym tobie przeszkodzić zaklęcia. E, dobra, jest Mark. Ssanie energii, absorpcja kondycji, tarcza gwardzisty, boska pomoc. Zwiększa siłę woli, zwiększa się inteligencja. No to by się mogło przydać, ale niekoniecznie te... Super, mi się jeszcze coś tu wyświetliło.
Dobra, czyli tak naprawdę bym mógł to sprzedać, tego skrzydla, tego, o, tą, tą duszę, ze skrzy-, ten kamień dusz ze skrzydlatym mrokiem. Dobra, zaczekamy sobie. Fajnie byłoby też jakiś pancerz kupić, ale że właśnie, żeby pancerz kupić, to właśnie najlepiej byłoby mieć mm, złote bóstwo albo lunatyka w jej, jej, jego bądź jej duszę, ze względu na to, żeby był ten efekt stały. Proszę, oddychanie w wodzie, tarcza świętego, K P duży. Że no duży, czy innymi słowy, to byś to się nie przyda, to się nie przyda, to się nie przyda. Zwój występnych, występnych arkanów, rozproszenie, wow. Zwój ogni piekielnych, wsparcie humanoida. Kurde, tego nie pamiętam, żebym coś takiego miał. Albo może pamiętam, a nawet nie zwracam na to uwagi. Ile dwadzieścia jeden tysięcy, ociul. Jeszcze nie znajdę żadnej osoby, która ma tu dwadzieścia jeden tysięcy do... <laughs> do ogarnięcia. Dobra, całość. Pokaż mi, jak tutaj ta całość wygląda. Klasyczne przywrócenie many. Dobra, niech będzie. I teleportujemy się gdzie? Do lokacji tak naprawdę startowej. Czy ja mam przygotowane? Dobra, przygotowane zaklęcie mam. Kula ognia. O... Ja bym chciał oznaczenie. Hmm. Chcesz zapamiętać tą lokację? Tak, jako Balmora, ok. No i super. Innymi słowy mamy teraz coś, damy sobie teraz recall, czyli przeniesienie. I udajemy się do Balmory. Widzicie? Super sprawa. Kula ognia, odmrożenie. Dobra, kula ognia niech będzie pierw. Bo tak naprawdę w Seyda Neen, w Seyda Neen, nie wiem jak to w ogóle wymawiać, ci tu łażą. To tak naprawdę już, już tam już jest wszystko zrobione, no chyba, że tam na początku byśmy, potem jeszcze w tam jakiejś misji byśmy musieli iść.
Po co chodzić, skoro możesz jeździć?
Ale tak naprawdę wszystko już tam zostało ogarnięte. Teraz tak naprawdę lecimy po jeszcze <clears throat> po jeszcze jeden pierścień, co nam po prostu zwiększy manę. No i myślę, że chyba byłoby wszystko tak naprawdę. Hmm, chwila, dajmy na piątej rano.
Ci Dunmerowie są do niczego.
No ci Dunmerowie są do niczego. To mi, też mi się to podoba, że jesteśmy do niczego. Jest to nam bardzo potrzebne. Wiedzieć, że nie jesteśmy, że jesteśmy do niczego. Dobra. Yy, pozbierać yy, składniki do yy, alchemii. Zdechniesz, nie zdechniesz. Już zdechłeś, dziękuję bardzo.
Ty też zdychasz? Zdychasz, dziękuję. Um, w tamtą stronę. Auć. Zamrożona, super. Um, może F jeden chciałbym. O, przedmioty z okna magii. Przedmiot, tak, przedmioty z okna magii. Ja bym chciał silne uzdrowienie serca. Dziękuję. Super. Dobra. Zniszczenie wzrosło, to mi się podoba. I tutaj jest tak, tutaj jest, dobra. Mm, magia. Klasyczne przywrócenie many. Okej. Okay. Zapiszmy sobie na jako dziewiątka. Tak, dziewiątka, dziękuję bardzo. Ale że to zrobił teraz. Okej. Mm, inne. Czy mamy coś tu? Interwencja, ale w interwencji boost, wyleczenie zwykłej choroby. Nie, żadnego pancerza tak naprawdę nie mam. Tarcza ognia, błyskawic, mrozu, zwiększa siła woli i siła. Byśmy mogli wziąć. Dobra. O, pusto. Posrało was. No zdychasz. Czemu nagle nie mogłem rzucić zaklęcia? Nie mam bladego pojęcia. Już myślałem, że na dzień dobry padnę. Tutaj nie, tu jest, tu jest chyba tylko mączka, tak, mączka kostna, niekoniecznie mi się przyda. Dobra, zapiszmy sobie na mm, dziesiątce. Tu nikogo nie ma, nikogo nie ma. Mm, tak, pozwól mi przywrócenie Almsiwy. Super, mała skrzyneczka. W mojej skrzyneczce, skrzyneczce nędzy, nędzny klejnot dusz, to mi się akurat też nie przyda. To zwój ogni piekielnych, dobra, to się może przydać. Zawsze można to sprzedać ze zyskiem. I tutaj mamy kogo? Ała.
Przecież tyś jest szkieletem, tyś powinien być podatny na ogień. Widzę, że jakiś kurde gościu jest, no może być ciekawe. Eryk zbutwiały. Tak? Chłopie, przecież jeszcze się zgniły cały. No ciekawe. Zabezpieczone pułapką. Mhm, super. Ja sobie może zapiszę. E, dwunastka. O, no zaabsorbowałem magię, super. Co my tu mamy? Inteligencja, siła woli, przyda się. Dziękuję bardzo. Do skrzynki prochy Lorda Brain. A, tu nic nie ma. Mm, premia przywrócenia zdrowia. Coś ty miał. Mm, niekoniecznie mi się to przyda, a ty się dosyć taki ciekawy. Eryk zbutwiały. Możemy iść razem? Pozwól mi gnić w spokoju, przybyszu. No. Why not? Spoko. Dobra. Um, nawiedzenie Welota. Dobra, to się przyda. Ile? dwieście czterdzieści pięć many, super. Odporność na magię. Nawiedzenie Welota. Premia do many dziesięć punktów, nieźle. Mm, tutaj też pierścień mentora, super. Niezrodzony i absorpcja magii, zajebista sprawa. Dobra, czy innymi słowy chyba możemy też iść po mm, buty mm, szybkości. No ja bym chciał może tak. Mm, ósemka, przedmiot z okna magii. Mm, to jest oznaczenie, bym chciał mm, to. Ósemka. Balmora. Tak, ok, dziękuję. Jesteśmy w Balmorze, super. No i teraz może chciałbym do mm, Kaldery.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Tak, możesz coś dla mnie zrobić, zamknij się po prostu. Wiem, że miałem robić inne zadania, ale no cóż, trudno.
Mam nadzieję, że nie zajmę.
E, podróż Kaldera, Gildia Magów, super, dziękuję panu bardzo. Strasznie was tu dużo.
Jest coś, czego potrzebujesz?
Tak, świętego spokoju. Mm, pozwól mi tu przejść, pozwól mi tu zamknąć. I weź, no. No, tak ma być. No dobra, no i tu zbieramy. Mm, to, to. Dziękuję bardzo. No i reszta rzeczy się też przyda.
Drełgowy wosk. Łopierona, aż my są teraz przeciążeni ładnie. Poziom. Siła woli razy dwa. Okej, mistycyzm, co? Mm. Znaczne odległości, zniszczenie, przemiana. Iluzja, przywrócenie. Dobra, niech będzie tak jak zostało. I jeżeli się uda, to polecimy po um, buty szybkiego zasięgu, raczej no. Po szybkie buty, no. Buty oślepiającej szybkości, tak miało być. Ale może zanim tam pójdziemy. Ile was tu jest? Ja cię kręcę.
Znowu wołają.
Zanim tam pójdziemy, ja bym chciał wiedzieć, czy ja mogę ukraść orkowy pancerz. Nie wiem, czy nie będzie za duży. A dobra. Myślałem, że coś się zbagowało już.
Jaką w życiu czytałem.
Przynajmniej ten morrowind jest o wiele taki, można powiedzieć. O, płatne są, ciekawe. Przynajmniej teraz ten Wanderfell jest bardziej taki, hmm, bogatszy, o. Rycerz to jest rycerz, a ty? Mm, handel. pięć tysięcy też wątpię, mm, że mi to sześćdziesiąt tysięcy, proszę bardzo. Nie stać się na sfinalizowanie tej transakcji, no widzicie. No właśnie, i teraz tutaj pytanie, czy ja to będę mógł ukraść? Zapisz na trzynaście.
Nie uciekniesz!
Dźwigam zbyt wiele, zajebiście. To wywal. Mm, premiowane przywrócenie zdrowia. Tarcza mrozu. Mhm. Dobra, to mogę wywalić. Mów, czego ci potrzeba. Czy nie naprawili tego, super.
Mów, o co chodzi.
Mm, handel, y, odzienie. Dajmy tak? Nie? Mhm. Dobra, niech ci będzie. czterysta czterdzieści ma teraz, czyli warto byłoby po prostu się przespać. osiem tysięcy dziewięćset złota już w ciągu zaledwie paru chwil. Zajebiście, nie? Dobrze zrobiony ten Morrowind jest. Dobry ziomek Morrowind.
Mów, co masz do
Dobra, zapiszemy sobie na czternastce. Dziękuję bardzo. Nie możesz spać w cudzym łóżku. Super bardzo. No super, macie tutaj rozwalone. Macie jeden wielki harmider. Odpoczniemy dwadzieścia cztery godziny. Dziękuję bardzo. Mhm. Zaś masz pięć tysięcy. Bardzo dobrze. Inne. Eee, broń. Odzienie. O, czegoś takiego mi nie sprzedasz.
Nie mogę się z tobą targować? No cię chyba posrało. Ile już mamy? dziesięć tysięcy złota. Widzicie, w prosty, łatwy sposób można się wzbogacić. Wystarczy tylko wiedzieć jak. Płatnerz. Mm, jakie ja mam? Krótkie ostrze bez zbroi. O, czarno-zielony tabard. Hełm garnczkowy. Aha, bo mam też moda na inne te. Zbroje. Ciekawie wyglądają. Czarno... Dajmy na przykład czarno-niebieski, czarno-czerwony. pięć tysięcy? Aha. Ciężar duży, no ciekawe. Masz coś? A nie, dobra, jestem bez zbroi. Dobra, bym musiał lecieć bardziej do trzynaście tysięcy, ty masz, ja pierniczę.
Mów, co masz powiedzieć i zejdź mi z oczu.
Dobra, nara. A, tu jest zamknięte. Carski hełm. Dobra, to carski hełm zbytnio mnie, zbytnio mnie nie interesuje, ale interesuje mnie to, żeby iść w pewne miejsce. No zaś się poruszam bardzo powoli. Warto byłoby chyba to sprzedać tak naprawdę broń. Nie, to że posprzedawał wszystko. Kurde, to ja mam tego tyle. Ja cię kręcę, bym musiał też się tego pozbyć. Avalon, super. Innymi słowy lecimy do babeczki, dzięki której zdobędziemy fajne buciki. One się przydadzą, będziemy jeszcze szybciej biegać. Na szczęście mam oznaczenie do Balmory, więc nie ma najmniejszego problemu, żeby po prostu wrócić. A dwa, mam też szybką podróż, więc jeżeli gdzieś tam będzie jakikolwiek drogowskaz, to raz, dwa się przeniosę. Chociaż jestem ciekaw, czy mm, jeżeli mm, dam, użyję tej szybkiej podróży wraz z tą babką, z którą chcę iść, czy ją też przeniesie, czy niestety nie. Ciekawe, czy zostało pomyślane o tym, na ten temat.
No już! Mów, o co chodzi, albo daj...
No dobra, ty masz to zadanie, że plus dwa do siły, to też za chwilę z tobą to zrobimy. Ale pierw tutaj. Dobra. W tą stronę. Yy, droga Margan, droga główna. Fort Księżycowy chyba to chyba, znaczy Bookmod, chyba Fort Księżycowy mi się wydaje. Aldrun główna droga, Gnizis główna droga, Margan yy, główna droga. No i super, bo właśnie do tej całej babki chcę iść i żeby mi dała te fajne buciki.
Przynajmniej nie poruszam się powoli. Zawrzeć umowę. Hej tam, tak, ty chcesz zawrzeć umowę? Słuchaj, jestem tylko biedną handlarką, handla, handla, tfu, handlarką. Próbuję dostać się do Margan ze swoimi towarami. Przydałaby mi się twoja eskorta, bo poprzednia gdzieś się ulotniła. Jeśli zaprowadzisz mnie na miejsce, dam ci... Ech, niech będzie, niech będzie moja strata. W końcu to niebezpieczna wyprawa. Dobrze, dam ci buty niewidzialnej szybkości, choć to bardzo wygórowana nagroda. Mogę zabrać cię do Gnaar Mok. Tak, tak. Znakomicie, choć cena, której żądasz, nieco wygórowana, buty, buty niewidzialnej szybkości to artefakt jedyny w swoim rodzaju. No cóż, mówi się trudno, umowa jest umową, ruszajmy w drogę. Koniec, super. No i teraz pytanie, czy... Mm, czy, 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 czy ta szybka podróż działa wraz z towarzyszem? Bo jeżeli tak, to super. Przynajmniej bez problemu będzie e, można rozwiązywać jakiekolwiek zadania. Pomimo iż też mam moda wgranego na szybkość, to ona i tak jest jeszcze szybsza. Ale wiadomo, warto się tu szybko poruszać po tej wyspie, bo ta wyspa jest, jakby nie patrzeć, dosyć duża. Tu jest, tu jeszcze Solstheim, nieźle. Dobra, no to lecimy dalej przed siebie. Idziesz, idzie babka za nami, no i super. Kamienie, łotrzyk. Czemu Rogue, to co, jak ona nie ma żadnej gildii, to gra odczy-, odczytuje ją jako łotrzyk? Łotrzyca? Takiego do wyzdrowienia. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje Mroczne Bractwo. Nie, nie zaatakowało mnie, co mnie bardzo cieszy. Chociaż mam odmrożenie, to, nie, to bez problemu bym sobie mógł z nimi poradzić. Bo to są Mroczne Bractwo, to są akurat mroczne elfy, to oni mają cholerę odporność na ogień. Ale jak się ma odmrożenie, to raz wam można ich ogarnąć. Gnaar Mok. Dobra, my sobie to zapiszemy. Mm, piętnastka. Zobaczmy, Gnaar Mok. Czy to razem z tobą polecę? No niestety bez ciebie, no trudno, no to będzie trzeba wziąć cię na piechotę. No niestety, no trudno. Myślałem, że pójdę na łatwiznę, ale widocznie niestety gra mi powiedziała, leć ten kawałek. Trudno. Ale daleko to na szczęście nie ma, to już tutaj jest za chwilę Gnaar Mok, bo tu już schodzimy z wyżynnych terenów i schodzimy i wchodzimy na mm, niższe tereny, na bagna. Dobra, może wyekwipuję tylko to.
Kule ognia. Chociaż tak naprawdę fajnie by było, jakby nie było, fajnie by było, jakbym miał inne zaklęcia, no ale dobra, no to już na razie nic nie zbieram. Bo to nie ma najmniejszego sensu. Dobra, tędy idziemy. Tam też jakiś, o właśnie, tu jest też zadanie z Guarem, ale to sobie później zrobimy. Na razie lecimy tutaj. Balmora to tak czy siak będzie nasz obóz wypadowy, no chyba że zrobimy zadanie na przykład. No i dobra. Można odpocząć, bo w pobliżu są wrogowie, ale gdzie są ci wrogowie? Co tam leży? No ciekawe. Martwy łucznik. Wow. Dwemerowy wykrywacz. Dzban. To się nie przyda, to się nie przyda. Ten dwemerowy wykrywacz też nie bardzo. Wygięta sonda, amatorska sonda. To się przyda. Tyrodiliańskie wino też się przyda. Mm, norski napierśnik do sprzedaży. Cesarska mizu-, miziura. Jak będzie też do, do sprzedaży. Nowy, to nie, to nie. O. A, po ile to jest? Dobra, pierwszy jest. Wow. Wow, fajnie wyglądasz. Fa-, fajny model. Odzienie, no chyba, że ich troszeczkę przesadził. Coś tu będzie zbyt, yy, zbyt, zbyt... Co jest grane? Tu jest zbyt ciężkie, choćby to. O właśnie, to jest zbyt ciężkie, ale no... A, ty lecisz do nas. Super.
Uciekaj albo...
U, jak ty lecisz? Dziewczyno, serio? Dziękuję bardzo. Czyli ona zaatakowała, okej. Dobra. Aha, ona nie mogła trafić, bo ona po prostu jest ślepa. Ona jest zaprogramowana jak to komputer. No, za chwilę chyba będziemy na miejscu bodajże.
Twoje umiejętności na nic się zdadzą.
No zapieprzo, ja cię kręcę. Ciekawe, jaką ja będę miał odporność na magię. Dobra, fajnie, buty oślepiające szybko. Kurde, nie przeczytałem. No trudno, to sobie zatrzymcie i sobie przeczytajcie. Eee, fajnie byłoby tak. Mm, to, to wziąć. Mm, odporność na magię pięć, proszę bardzo. Udało ci się odeprzeć magiczne zaklęcie i tym oto sposobem mamy zajebiste buty. Możemy szybko się poruszać i nie jesteśmy oślepieni. To jest przepiękne. Aha, i nie wziąłem se lewitacji. No dobra, no trudno. Czyli to tak, wracamy się eee, do Balmory. Koniec, tak, dziękuję bardzo. No i jesteśmy. Dobra. Lecimy bardzo, biegniemy bardzo szybko i to mi się podoba, bo przynajmniej nie będę biegł ślimaczym tempem. Może jeszcze coś sprzedamy. Tak, mm, do ciebie chciałbym cały, nie, broń. Tak, to bym chciał sprzedać, dziękuję bardzo. To akurat nie sprzedam, tego nie sprzedam. To bym też, profesjonalny moździerz, to bym też mógł tak naprawdę sprzedać. Eee, czy mogę? Dziękuję bardzo, super.
No dobrze, słucham.
Czego potrzebujesz?
Tu ja tutaj zapisuję na szesnastce. Szesnastka. Dzięki bardzo za uwagę, no i do usłyszenia. Hej!